Cześć, witajcie. Dzisiaj temat testerów ciśnienia sprężania w silnikach benzynowych, generalnie w silnikach dwusuwowych, bo o tych będziemy tutaj sobie rozmawiać. Zanim yy, przejdę do takich prób yy, tutaj tych i porównań tych mierników, takiego tutaj droższego, o którym już wspominałem w jednym z materiałów, kosztował sto siedemdziesiąt czy tam sto osiemdziesiąt złotych, wyposażony w taki zaworek, o którym za chwilę, i porównanie do miernika, który kupiłem za pięćdziesiąt złotych jakiś czas temu. Taki komplecik, ogólnie często spotykany właśnie w, w sieci. O tym będzie, o tym będzie za chwileczkę. Chciałem się skupić jeszcze na zaworku Schradera. Co to jest za zaworek? Dlaczego w takim akurat mierniku na przykład jest zalecany, aby był? Więc ten zaworek Schradera, Augusta Schradera, został opatentowany w Stanach Zjednoczonych w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku i ogólnie każdy, każdy z nas miał już okazję się z nim spotkać, tylko pewnie niektórzy nawet nie wiedzą, o co, o jaki zaworek chodzi. Jest to zaworek, który jest stosowany w każdej dętce, w każdej feldze samochodowej. Jest to po prostu ten zaworek, który wkręcamy w wentyl. Tu mam taki wentylek przykładowy, pewnie go nie zobaczycie z tej odległości. W środku znajduje się ten właśnie oto zaworek Schradera. Ruszamy z tematem mierników ciśnienia, mierników, testerów sprężania w silnikach ogólnie, no nie tylko dwusuwowych, bo mierzymy ciśnienie również w czterosuwowych silnikach. Bardzo proste urządzenie do diagnostyki, bardzo takie, myślę, że każdy powinien, jeśli się bawimy w takie majsterkowanie, coś takiego posiadać, bo nieraz potrafi to nam troszeczkę ułatwić, chociaż oczywiście nie zawsze, o czym też za chwilkę powiem. Co wchodzi na przykład na tutaj taki zestaw za pięćdziesiąt złotych. Widzimy, co my tu mamy w takiej walize-, walizeczce. No jest to fajnie spakowane. Może to się nam podobać, bo jest to fajnie taki futeralik, każda, każda część ma swoją, swoje miejsce, dlatego tutaj ym, wizualnie może to cieszyć oko. Mamy tutaj manometr, który jest wykonany z takiej, zalany taką gumą, takim, o, taką osłoną. No jest to fajne w razie gdzieś tam uderzenia. Oczywiście nie rzucajcie tym, ani tam nie, nie bijcie tym, bo to nie o to chodzi, ale takie powiedzmy, gdyby na coś leżało, coś na to się przewróci, jest jakaś osłona. Tu jest zaworek właśnie, którym też Upuszczamy takie ciśnienie. No jeśli chcemy ponowić pomiar, musimy powiedzmy tutaj zerować ten nasz manometr, czyli wciskając tutaj przycisk, spuszczamy to powietrze i możemy ponowić tutaj tą naszą, yy, nasz pomiar. Wąż gumowy, dosyć długi, z jednej strony zakończony szybko złączką, z drugiej strony zakończony gwintem i no tutaj tego zaworka nie ma, można by to próbować rozwiercić, nagwintować i zainstalować zaworek. No nie wiem, jakby to się sprawdziło, nie próbowałem, być może kiedyś spróbuję. W tym oto zestawiku mamy jeszcze rurki, takie jednolite, metalowe rurki z takim tutaj gumową uszczelką, którą przytykamy do, czyli musimy dopchnąć sobie ten manometr. Ja to może już zainstaluję. Tak to wygląda po złożeniu. Możemy sobie tutaj to przypchnąć, mocno ręką docisnąć. Szarpiemy, najlepiej ktoś nam tutaj to będzie szarpał. Będziemy widzieć pomiar tego ciśnienia. W tym przypadku wybierając gumę, gumowy przewód, a przewód taki tutaj stalowy, to aluminiowy, yy, mamy tą pewność, że tutaj nic nam się nie rozpręży pod wpływem ciśnienia, nic nam nie spuchnie, tak jak to bywa w tych gumowych przewodach, które po prostu po nabiciu ciśnienia pęcznieją, zwiększając objętość w środku i powodując przekłamania w naszym pomiarze ciśnienia. Co jeszcze tutaj mamy? No mamy takie tutaj cztery różne adaptery, które wiadomo służą do tego, żeby sobie zredukować ten gwint na tutaj już pod parę rodzajów różnych, pod kilka rodzajów świec, kilka średnic świec. Wiadomo, że świece w silnikach występują różne, mniejszej średnicy, większej, więc żeby nam można było tutaj sobie dopasować, to możemy sobie coś tutaj podobierać. Zestaw może nie jest taki całkiem głupi i, i jakoś to tam też działa, natomiast wiarygodność tutaj tego pomiaru będziemy testować, czy to faktycznie działa, czy to jest warte tych pieniędzy. Natomiast tutaj mamy miernik, który po prostu przyszedł tak zapakowany tylko w pudełko. Obudowa metalowa, bez żadnych gum, bez żadnych osłon. Możemy go tu sobie wykręcić. No i mamy tutaj ten zaworek, tak, o którym wspomniałem. Tu jest drugi do przyciskania. Ładnie to pracuje. Wężyk jest krótszy, chociaż no jest to guma. Nie wiadomo, jak to jest solidna guma, czy też nam nie będzie to puchło. Do tego mieliśmy taki sobie redukcję na większą świecę, którą sobie tutaj wkręcamy.
Tak jak wspominałem w poprzednim materiale, takim bardziej ogólnym, który, w którym omawiałem bardziej takie sprawy bieżące, to wspomniałem, że ja będę do tego miernika wykorzystywał w razie czego tutaj te redukcje z tego, także nie zależało mi, żeby akurat w tym mm, zestawie tutaj y, poszukiwać dodatkowych jeszcze właśnie takich redukcji, no bo skoro to mam u siebie, no to, to po co to dublować. Teraz przejdziemy sobie może do tego, jakie to są różnice i na czym polega ta różnica tych ciśnień, dlaczego te em, mierniki mogą przekłamywać. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale <clears throat> o co chodzi? Tu mamy e, przykład cylinder, tłok i nasz tester z zaworkiem. I tutaj po lewej stronie mamy cylinder, tłok z, z miernikiem tego sprężania bez tego zaworka. E, ważne jest, żeby przy pomiarze kompresji mieć otwartą przepustnicę lub na przykład zdemontować gaźnik. Chodzi o to, żeby tutaj był przepływ świeżego powietrza, świeżego, żeby to powietrze mogło się swobodnie dostać do naszej yy, komory sprężania. Yy, zaworek w takim przypadku ma nam zablokować przestrzeń cylindra i oddzielić to od tej przestrzeni tego przewodu. Tutaj mamy przykład właśnie manometru bez zaworka i tutaj, jak widzicie, nic nam nie blokuje, to ciśnienie, sprężanie, no oczywiście ono tu i tak jest, przechodzi nam tędy, ale jeśli nie odetniemy tutaj, nie zablokujemy tego przepływu swobodnego, to w tym miejscu do tej naszej pojemności i wygenerowanego ciśnienia musimy dołożyć tutaj pojemność tego przewodu. I ten przewód zwiększy nam objętość naszego cylindra, co spowoduje generalnie spadek ciśnienia, bo to ciśnienie, ono nam ucieknie w ten wężyk. Ten wężyk nam powiedzmy jeszcze może spuchnąć i okaże się, że właśnie na jednym manometrze będziemy mieć wskazanie osiem, dziesięć barów, a na drugim będziemy mieli tylko wskazania pięć albo sześć. W tym przypadku to ciśnienie zawsze będzie rzetelniej zmierzone, bo zaworek nam zamknie tą przestrzeń, czyli oddzieli nam cylinder od tego przewodu. Nie będzie niebezpieczeństwa takiego, że nam to ciśnienie po prostu się yy, jakoś zniweluje pomiędzy, pomiędzy przewodem a tym cylindrem z jakąś stratą. Yy, dlatego tak to mniej więcej wygląda. A w praktyce porównamy sobie, który z mierników Pokazuje rzetelniej, powiedzmy, czy widać jakąś różnicę. Być może miernik, który kupiłem za pięćdziesiąt złotych, wcale nie jest taki do niczego, wcale aż tak nie przekłamuje i po prostu tutaj nie jest to aż tak znaczące. Dodam tylko, że przy tego typu silniczkach, gdzie te pojemności są bardzo malutkie, bo są to silniki kos spalinowych, pił spalinowych, generalnie o bardzo małych pojemnościach, to tutaj ten miernik, po prostu to ciśnienie może naprawdę się nam bardzo wahać przy stosowaniu takich mierników i tutaj myślę, że będzie to widoczne. Ktoś mówi, że piła spalinowa ma wygenerować dwanaście. Czy to faktycznie może tak wyglądać? I czy to jest rzetelna informacja, która naprawdę jest sprawdzona, tego wam nie powiem. Natomiast mogę przedstawić to na ten, w, ten, w ten sposób, tak jak to yy, przed chwilką mówiłem, na porównaniu dwóch pił takiej samej pojemności, takich samych firm, na silniku uszkodzonym, na silniku, na silniku dobrym, plus dwa mierniki i będziemy sami widzieć, jak to się układa, jakie ciśnienie powiedzmy jest takim powiedzmy mniej więcej dobrym ciśnieniem, na którym piła może chodzić, na którym silnik może chodzić poprawnie i też żebyśmy nie musieli się martwić na zapas tym, że na przykład, nie wiem, no ktoś nam powiedział, że piła musi mieć dwanaście barów, a nasza będzie miała sześć albo siedem i my już skazujemy tą piłę na złomowisko gdzieś tam albo nie wiem, na, na już śmietnik, no bo, bo uważamy, że to już jest za mało. Być może winę ponosi sam miernik, a nie sama piła czy sam silnik. Oto nasi pacjenci. Partner trzysta pięćdziesiąt jeden z zatartym silnikiem, gdzie ta kompresja powinna być dużo mniejsza. Partner trzysta pięćdziesiąt z nowym cylindrem, z nowym tłokiem, z nowym pierścieniem, gdzie ta kompresja powinna być, powiedzmy, że wzorowa i to powinno nam tutaj yy, działać. Zobaczymy, ile taki, taka piła bez wciśniętej przepustnicy gazu wygeneruje nam ciśnienia. Ok, zaczynamy. Ile mamy? siedem barów. siedem barów yy, na taką piłę. Ok, na tanim mierniku. Jeszcze raz, żeby pomiar był rzetelny, będę próbował takie trzy próby robić. Dalej siedem. Tutaj mamy już sześć. No teraz spróbujemy sobie na, na uszkodzonym cylindrze i tłoku. Zobaczymy, jak to wygląda.
I mamy cztery bary. No, prawie pięć. Prawie pięć. Nadmiar paliwa w misie korbowej, co powoduje prawdopodobnie doszczelnił troszeczkę tą piłę. No i z ciekawości Wam tak pokażę jeszcze, co znaczy, kiedy mamy za dużo paliwa w misie korbowej i że potrafi uszczelnić cylinder. Widzieliście, pomiary były rzędu siedem, prawie osiem barów. Trzy pierwsze. Po wydmuchaniu mieszanki z cylindra sprężanie tutaj spadło do pięciu barów. To samo, pięć barów, czyli dwa, trzy bary, prawie też mniej, czyli podobnie jak i przy zatartym silniku. E, nie ma tu jakiejś wielkiej różnicy. Teraz zablokujemy sobie, zablokujemy sobie przepustnicę gazu. Przepustnica otwarta. pięć barów. Silnik po remoncie. pięć barów. Eee, czyli uchylenie przepustnicy gazu niewiele zmieniło tutaj w sprężaniu tej, tej piły. Sprawdzimy sobie na zatartym silniku, jak to się będzie tutaj kształtować. Oczywiście to jest tani miernik i tak jak mówię, e, może mieć też pewne przekłamania. Dokręcamy, mierzymy sobie na tej drugiej. Przepustnica otwarta. cztery. Pokazało cztery. No to jeszcze jedna próba. pięć. Eee, kurde, już mi ciepło. Już mi ciepło, ciepło. Od machania. <clears throat> No więc ten, ten manometr sobie chowamy. Teraz chwila prawdy. Zaczynamy, że tak powiem, na profesjonalnym urządzeniu. Tak oczywiście określił to producent, nie ja.
No ten już nie jest tak podatny na, na wyginanie. No dobra. Aha. No więc teraz tak, już mam te przepustnice pootwierane, to sobie będę szarpał z przepustnicą otwartą, potem to poodklejam i zrobimy jeszcze raz próbę tak na odwrót. Także przepustnica otwarta, mierniczek rzekomo profesjonalny, jak twierdzi producent. Zobaczymy, ile pokaże przy tym nowym cylindrze i tym tłoku. Powiedzmy, że jakieś sześć i pół. sześć i pół mamy tutaj. Jeszcze raz. O. Dalej sześć i pół. Bliżej siedmiu, ale to też nie jest jakieś wielkie e, osiągnięcie. Także sześć i pół. Miernik profesjonalny. Ok. Piła zatarta. No, mamy tutaj delikatnie ponad sześć. No, sześć i pół. No i lekko ponad sześć. W jednym i w drugim przypadku te ciśnienia wyglądają podobnie. Zwalniamy przepustnicę i... No więc tak, przepustnica odblokowana, piła z zatartym cylindrem. Lecimy. Mamy dalej sześć. Dalej mamy sześć. No.
Cieplutko mi się zrobiło. Dobra, teraz tutaj. Piła po wymianie cylindra i tłoka. Przypominam jeszcze raz, dla formalności, przepustnica jest zamknięta. Yy, miernik niby profesjonalny, więc powinien budzić zaufanie w pomiarze. sześć i pół. Oj, już nacisnąłem, dobra. No, lekko ponad sześć. No i sześć i pół. Także cóż, jakie wnioski? Szczerze powiem wam, że liczyłem na jakieś tutaj super porównanie i faktycznie e, przekonanie stuprocentowe, że tani miernik będzie do niczego i będzie przekłamywał. E, teraz to mi trochę szkoda stu siedemdziesięciu złotych. No, e, tak to bywa. No nie, w mi się urządzenie oczywiście przyda. Myślę, że e, tutaj ten miernik z racji ceny i wykonania powinien być na pewno pewniejszy od takiego taniego. W tym przypadku tutaj ten pomiar wyszedł identyczny. Zwróciliście uwagę na pewno na to, że przy zalanym silniku, zalanej, zalanej misce korbowej, misie korbowej paliwem yy, wynik jest dużo lepszy, bo podchodzi pod osiem bar, więc jest to generalnie dwa bary więcej yy, niż w przypadku takiego suchego, czy suchego, takiego no niezalanego silnika. Nie mogliście tego może zobaczyć na filmiku, co tutaj się wylało, jak szarpnąłem kilka razy, ale było kilka ładnych chlupnięć paliwa na podłogę, więc yy, mam tutaj całkiem sympatyczny aromacik w tej chwili. Yy, także tu się inhaluje się. Natomiast cóż, no powiem, że humor mi się zepsuł po tym teście, bo naprawdę liczyłem na jakieś fajne porównanie, no ale testów wcześniej nie robiłem na tym, żeby faktycznie udowadniać, że coś takiego jest lepsze na przykład, tak? Bo mógłbym próbować udowodnić wam, że to jest lepsze. Ja, a nie o to chodzi, chcę wam dać rzetelną informację.
W dzisiejszym temacie ciśnieniowo-zaworkowo-silnikowym to tyle. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o wciśnięciu dzwoneczka, abyście byli na bieżąco w tym, co na kanale się dzieje. A z każdej subskrypcji ja się bardzo cieszę i jest to mobilizujące do tego, żeby nagrywać coś dla Was jeszcze więcej, poruszać jeszcze inne tematy, może i też testować pewne rzeczy dla Was. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.